Siegessäule, kolumna zwycięstwa w Berlinie. Kolumnę zwycięstwa zaprojektował w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku Johann Heinrich Strack dla uczczenia zwycięstwa w wojnie niemiecko-duńskiej. Po kolejnych zwycięstwach w wojnach przeciwko Austrii w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym i Francji w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym na szczycie kolumny dodano wyzłoconą figurę Wiktorii projektu Friedricha Drake. Pomnik stał do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku przed Reichstagiem, a po przeniesieniu na obecne miejsce podwyższono go o jeden człon kolumny. Przeniesiono kolumnę zwycięstwa ze względu na plany rozbudowy Berlina według projektu niemieckich nazistów. Granitową podstawę zdobią reliefy upamiętniające najważniejsze momenty wojen. Wyżej kolistą kondygnację opiętą kolumnadą zdobią mozaiki. Trzon kolumny otoczony jest wyzłoconymi lufami zdobycznych armat, a u stóp pomnika rozciąga się taras widokowy, na który warto się wspiąć, aby zobaczyć wspaniałe widoki całej okolicy Tiergarten. Drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku polscy żołnierze z pierwszej Armii Wojska Polskiego wywiesili flagę biało-czerwoną na Siegessäule.